Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Na najwyższym piętrze szklanego biurowca w centrum miasta siedział Adam Radecki, człowiek, którego media od lat nazywały milionerem od systemów logistycznych. Prowadził interesy na kilku kontynentach, obracał kontraktami wartymi fortuny, ale w gruncie rzeczy miał obsesję na punkcie jednego – kontroli. Nauczył się dawno temu, że luksus nie chroni przed zdradą. Ludzie zawodzili go już tyle razy, że zaufanie stało się towarem rzadszym niż złoto. Nowy kierowca, którego przyjął do pracy, był dla niego kolejnym znakiem zapytania. Mężczyzna przedstawił się jako Marek Boruta, 32 lata, schludny, nieco zbyt cichy. CV z rodzaju przeciętnych, praca w transporcie, trochę zleceń za granicą, żadnych rewelacji. To, co przykuło uwagę Adama, to absolutny brak emocji przy rozmowie o wynagrodzeniu. Jakby Marek nie liczył pieniędzy, tylko czas. Radecki postanowił go sprawdzić na swój sposób. Tego ranka do bagażnika czarnego Jaguara włożył skórzaną walizkę. Zostawił ją lekko uchyloną, tak by każdy, kto podniesie wieko, zobaczył wnętrze wypełnione po brzegi banknotami 100-złotowymi i 500-kami. Nie przykrył jej ani kurtką, ani kocem, bo właśnie o to chodziło, prowokacja miała być oczywista. Sam usiadł z tyłu, udając, że przegląda dokumenty. Przez przyciemnione szyby obserwował, jak Marek prowadzi. Żadnego nerwowego zerkania w lusterko, żadnego pytania o bagażnik. Kierowca zachowywał się tak, jakby wiózł worki z ziemniakami, a nie równowartość apartamentu na Powiślu. Około południa Adam poprosił, by podjechali pod elegancki hotel przy krakowskim przedmieściu. Wysiadł, rzucając krótkie: „Zostanę tu chwilę”. Walizki nie zabrał. To była główna część próby, zostawić mężczyznę sam na sam z pokusą. Ukryty w hallu hotelowym, obserwował przez szklaną fasadę samochód stojący przy krawężniku. Liczył na klasyczny scenariusz, ucieczkę z pieniędzmi, albo przeciwnie, bezruch i udawaną obojętność. Ale po kilkunastu minutach wydarzyło się coś, czego nie przewidział. Marek wysiadł. Zamknął auto, rozejrzał się i ruszył w stronę pobliskiego kiosku. Po chwili wrócił z małą reklamówką, wyjął z niej wodę mineralną i kanapkę. Potem, ku zdumieniu milionera, poszedł w stronę ławki stojącej nieopodal. Siedziała tam młoda dziewczyna w roboczym uniformie ochrony, wyraźnie zmęczona, z twarzą schowaną w dłoniach. Kierowca podał jej wodę, coś powiedział, a ona pokiwała głową. Kilka minut rozmawiali. Nie wyglądało to na znajomych. Raczej na gest wobec kogoś zupełnie obcego. Po chwili Marek wrócił spokojnie do auta i usiadł za kierownicą, jakby nic się nie wydarzyło. Walizka w bagażniku leżała nietknięta.
Radecki poczuł nagle, że jego plan wymknął się spod kontroli. Chciał prostego testu, albo kradnie, albo nie kradnie. Tymczasem dostał odpowiedź, której nie potrafił odczytać. Kiedy wsiadł z powrotem do Jaguara, Marek tylko spytał neutralnym tonem. Następny adres, panie Adamie? Milioner zamiast odpowiedzi patrzył jeszcze chwilę w lusterko wsteczne, w którym odbijało się spokojne, trudne do rozszyfrowania spojrzenie jego nowego kierowcy. Adam Radecki przez całą drogę powrotną do biura udawał, że przegląda raporty finansowe, ale w rzeczywistości śledził każdy ruch kierowcy. W jego głowie kłębiło się pytanie, dlaczego ten człowiek, zamiast spojrzeć chociażby na zawartość bagażnika, wolał kupować wodę i kanapki komuś obcemu? Milioner miał słabość do testów, zbudował wręcz filozofię zarządzania na sprawdzaniu ludzi w najmniej oczekiwanych momentach. Ale tym razem poczuł, że próba wymknęła się spod kontroli. Walizka z pieniędzmi miała wywołać reakcję jednoznaczną, albo chciwość, albo lojalność. A Marek Boruta zafundował mu trzecią odpowiedź, całkowicie niepasującą do tabelki, którą Radecki ułożył sobie w głowie. Wieczorem, w penthouse'ie na Powiślu, Adam rozłożył na stole kieliszek wina, obok laptopa. Na ekranie wyświetlił krótką notatkę sporządzoną przez prywatnego detektywa, którego rutynowo zatrudniał do weryfikacji pracowników. Notatka o Marku była lakoniczna: rodzice nieżyjący, kilka lat pracy za granicą w transporcie, mieszkanie wynajmowane na Pradze, brak długów, brak konfliktów z prawem. Człowiek jak wielu, pomyślał Adam. I to właśnie go gryzło. Zbyt przeciętny, by od razu coś ukrywać. Zbyt spokojny, by przypadkiem się potknąć. Następnego dnia powtórzył eksperyment. Walizka ponownie trafiła do bagażnika, tym razem podczas dłuższego przejazdu z biura na Mokotowie do rezydencji pod Konstancinem. Znów pozostawił kierowcę samego na parkingu pod galerią handlową. Tym razem obserwował wszystko z dystansu, siedząc w kawiarni na piętrze z widokiem na samochód. Marek siedział w środku przez kilka minut, po czym wysiadł i spokojnie wyjął walizkę z bagażnika. Adam aż odłożył filiżankę z kawą, gotowy, by zadzwonić po ochronę. Ale kierowca nie uciekł. Zamiast tego wziął walizkę pod pachę i wszedł z nią prosto do galerii. Milioner prawie się zakrztusił. To był pierwszy ruch, którego naprawdę się nie spodziewał. Podążył za nim. W środku Marek zatrzymał się w sklepie papierniczym. Po krótkiej wymianie zdań ze sprzedawcą poprosił o rolkę grubej taśmy i plik białych kartek. Na oczach wszystkich klientów owinął walizkę kilkoma warstwami, zakleił zamki i rączkę, a na górze nakleił kartkę z napisem: nie otwierać, własność prywatna. Zabezpieczone.
Kiedy wrócił z walizką do samochodu, wyglądał tak, jakby transportował zwykły pakunek, a nie fortunę. Adam podszedł dopiero po kilku minutach. Otworzył drzwi od strony pasażera i z uśmiechem, w którym ukrywała się irytacja, rzucił. Skąd ten pomysł? Marek spojrzał spokojnie. Bo każdy, kto przechodzi, widzi, co jest w środku. To prowokacja. A jeśli naprawdę chce pan, żebym to woził, to wolę, by wyglądało jak kartony z dokumentami, a nie wystawa w kantorze. Milioner zamarł. Nie spodziewał się, że kierowca nazwie jego test po imieniu. Reszta dnia przebiegła w ciszy. Wieczorem Adam próbował usprawiedliwiać swoje zdenerwowanie racjonalizacjami. Przewidujący. Praktyczny. Dobrze. Ale może też cwany. Może gra swoją rolę zbyt idealnie. Następnego ranka czekała go niespodzianka. Gdy zszedł do garażu podziemnego, walizki nie było w bagażniku. Zamiast niej, na tylnym siedzeniu leżał mały notatnik tani, w kratkę, z wyraźnie nowym, nieużywanym papierem. Na pierwszej stronie widniało tylko jedno zdanie. Skoro ufa mi pan tak mało, że musi pan mnie testować, to proszę, niech pan pilnuje własnych pieniędzy sam. Pod spodem żadnego podpisu. Adam poczuł gniew, ale i rosnącą ciekawość. Bo przecież kierowca nie zabrał pieniędzy. Nie uciekł. Zostawił ślad, który brzmiał bardziej jak wyrzut niż jak dowód winy. Milioner wpatrywał się w notatnik długo. W końcu chwycił telefon i wykręcił numer agencji, która poleciła mu Marka. Chcę wszystkie szczegóły, powiedział ostro. Każdy adres, każdy były pracodawca, każdy ślad. Ten człowiek gra w grę, której nie rozumiem. A w głębi serca Adam wiedział już jedno, to nie była ostatnia zagadka, jaką Marek mu podsunie. Adam Radecki nie należał do ludzi, którzy łatwo przyznają się do porażki. A jednak z każdym dniem czuł, że sytuacja z nowym kierowcą wymknęła się poza jego kontrolę. Z jednej strony Marek Boruta nie dotknął ani złotówki. Z drugiej odsunął się w sposób, który milioner odebrał jako cios w dumę. Telefon do agencji nie przyniósł ukojenia. Raport był krótki. Marek miał kilka lat doświadczenia w transporcie międzynarodowym, nigdy nie notowano wobec niego podejrzeń o nadużycia, referencje neutralne. Żadnych dramatów, żadnych wyroków, żadnych tajemniczych rozdziałów w życiorysie. Tylko ta cisza, którą wokół siebie roztaczał. Kilka dni później Adam wezwał kierowcę ponownie. Samochód znów stał w garażu, błyszczący, gotowy. Marek pojawił się punktualnie co do minuty, jakby poprzedni incydent nigdy nie miał miejsca. Milioner usiadł na tylnym siedzeniu i przez całą drogę na spotkanie milczał, badając jego profil w lusterku. Dopiero w drodze powrotnej odezwał się.
Zastanawia mnie, dlaczego nie skorzystał pan z okazji. Pieniądze leżały na wyciągnięcie ręki. Kierowca nie zmienił wyrazu twarzy. Bo okazja to nie to samo co prawo, odparł cicho. Nie lubię cudzych testów. Adam przygryzł wargę. Zamiast poczucia wyższości poczuł coś w rodzaju szacunku wymieszanego ze wstydem. Kilka dni później niespodziewanie przyszło nowe. Do biura milionera dotarła paczka. Bez nadawcy. W środku znajdowała się ta sama walizka. Zaklejona taśmą, tak jak zrobił to Marek, ale tym razem cięższa, jakby coś jeszcze do niej włożono. Adam otworzył ostrożnie, przygotowany na każdy scenariusz od prowokacji po szantaż. W środku rzeczywiście leżały pieniądze, ale tylko część. Resztę miejsca zajmowały koperty. Każda opisana innym charakterem pisma: Fundacja Dziecięca, Dom Samotnej Matki, stypendia dla studentów. W każdej znajdował się potwierdzony dowód przelewu, darowizny z anonimowego źródła. Kwoty zgadzały się co do grosza z tym, co brakowało w plikach banknotów. Radecki odruchowo chwycił telefon. Chciał natychmiast zadzwonić do Marka, ale nie miał żadnego kontaktu poza służbowym numerem agencji. A tam już usłyszał, że pan Boruta zakończył współpracę i wyjechał za granicę. Milioner usiadł ciężko w fotelu. Dopiero wtedy dotarło do niego, że od początku rozgrywał tę partię według własnych zasad, nie zauważając, że ktoś inny dopisał do niej całkiem nową regułę. Walizka, którą włożył do bagażnika jako pułapkę, wróciła do niego jako lustro. Pokazała mu, że nie każdy człowiek mierzy życie jedynie wartością banknotów. Dla Marka była to tylko rekwizyt ciężki, niepotrzebny bagaż, który można przekuć w coś pożyteczniejszego. Wieczorem Adam długo chodził po apartamencie. Nigdy wcześniej nie czuł takiej mieszaniny emocji, irytacji, podziwu, lekkiego poczucia porażki i dziwnej wdzięczności. Dopiero nad ranem usiadł do laptopa. Wpisał w wyszukiwarkę nazwy fundacji, które widniały na kopertach. Każda z nich potwierdzała otrzymanie darowizny, żadnej możliwości pomyłki. Czyli jednak szepnął do siebie. On nie chciał sprawdzianu zdać. On chciał mi pokazać, że pytanie było źle postawione. Od tego dnia Adam zmienił swoje przyzwyczajenia. Walizki już nigdy nie użył. Kierowcy zatrudniał według innych kryteriów, mniej liczby w tabelkach, więcej rozmów o tym, co dla człowieka ważne poza pracą. A tamta historia krążyła w jego głowie jak echo. Czasem, gdy w nocy budził się w swoim penthouse'ie, zastanawiał się, kim naprawdę był Marek Boruta. Zwykłym kierowcą? Altruistą, który nie potrzebował rozgłosu? A może kimś, kto po prostu nie uznawał reguł ustalonych przez milionerów? Nigdy już się tego nie dowiedział.
Ale ilekroć myślał o walizce, zamiast poczucia kontroli wracała mu jedna myśl, lekcja, której nie planował. Lojalność to nie posłuszeństwo wobec testów, tylko własny kompas moralny, którego nie da się kupić.